Witam ludziska. Dzisiaj będę o czymś gadał, co może spowodować wielką awanturę w komentarzach. Długo myślałem przed nagraniem tego odcinka, czy to jest dobry pomysł, żeby takie coś nagrał i postanowiłem, wiecie co, nagram to, nagram, powiem to. Nie lubiłem Marvela. Tych wszystkich filmów, Iron Man, Spider-Man, to ich kiedyś bardzo nie lubiłem. Zanim już będziecie pisać na klawiaturach, o Marvel zajebisty, głupi jesteś. Jeszcze łapa w dół. Proszę mnie wysłuchajcie, proszę, błagam was. Pierwszy raz co oglądałem Marvela, filmy z tej Marvela, z tego świata Marvela, to był w około dwa tysiące czternastym roku. Od tamtej pory pamiętam, co się dzieje w tym świecie. Użyję taki przykład. Pierwszy film Iron Man, czyli ten film, co zaczął ten cały świat Marvela. Film po obejrzeniu jest no bardzo dobry, bardzo mi się podobał. Dobre efekty ma, dobrych aktorów, wszystko w tym filmie jest dosłownie czadowe. Ale potem mamy Iron Man dwa. Co w ogóle się wydarzyło w tym filmie? Ja w ogóle nic nie pamiętam. A mniej więcej był wciąż bardzo podobny, mimo że była inna historia, a o to samo chodziło w tym filmie. Masz Iron Mana i on znajduje wroga, walczą i Iron Man wygrywa. Tak samo z Iron Man trzy. Znajduje wroga, pokonuje wroga i tak wszystkie te filmy lecą. To było parę lat temu, jak jeszcze wszystkich filmów Iron Man nie obejrzałem, że widzę Iron Mana w telewizji albo gdzieś w necie i mówię, że no to, to jest następny film Iron Mana. Nic w nim specjalnego nie będzie, to jest po prostu następny Iron Man. Mniej więcej to jest cały czas bardzo podobne do siebie. Nic się w tym nie zmienia. Masz bohatera, masz wroga, bohater, za, bo, bohater zawsze przegrywa przez większość filmu, a potem udaje mu się pokonać wroga. Proszę mnie zrozumieć, te filmy są zajebiste do obejrzenia. Te filmy są po prostu dobre, ale jak oglądasz wszystkie filmy Marvela, to one się robią takie bardzo, bardzo podobne do siebie. Ale jak zauważyliście tytuł, tytuł jest Dlaczego nie lubiłem. Nie lubiłem, czyli no...
W przeszłości.
Jak wyszedł film Captain America Civil War, czyli mniej więcej wiedzieliśmy, że Kapitan Ameryka będzie walczył z Iron Manem, ale o to chodziło, że nie wiedzieliśmy, co się stanie. Zawsze mieliśmy superbohatera walczący z wrogiem. A teraz takiego czegoś nie ma za bardzo. Mniej więcej wszyscy fani Marvela wybierali swoje drużyny, na przykład drużyna Iron Man, drużyna Kapitan Ameryka. I moim zdaniem ten film był bardzo dobry. Pod każdym względem. Nie mieliśmy bohatera i wroga, mieliśmy dwóch bohaterów, ale i od widza zależy, kto jest tym wrogiem. Teraz mamy największy film Marvela, Avengers Infinity War. Moim zdaniem to jest jeden z najlepszych filmów. Oczywiście mamy wroga, mamy wszystkich superbohaterów. I rzeczy, co się dzieją w tym filmie, są bardzo interesujące. W filmie się uczymy, że bohater może przegrać. I wtedy jak ten film wyszedł, to już naprawdę znowu lubiłem tego Marvela. Tak samo jak z Avengers Endgame. Przepraszam, że ja to po, po angielsku wymawiam, ale no mieszkam w Irlandii, jestem nauczony gadać te wszystkie tytuły po angielsku. <laughs> Moim zdaniem Avengers Infinity War był lepszy od Endgame, ale to jest tylko moje zdanie. Ale Endgame wciąż to był bardzo, bardzo dobry film. Ta scena końcowa była najlepsza pewnie.
Po Avengers Endgame mieliśmy Spidermana, Far From Home. Moim zdaniem to był bardzo fajny film do obejrzenia. Mimo że był bohater i wróg, już wiadomo było, kto wygra. Ale film tak ogólnie był bardzo fajny. Bardzo się różnił od innych filmów Marvela, albo takich filmów bohaterowych. Ale ja się bardzo w tego Marvela wciągnąłem, jak zrobili tę serię na Disney Plusie. Na przykład WandaVision. Te serie to były bardzo dobre, moim zdaniem. Bo masz WandaVision, odkrywasz taki jakby nowy świat, taką nową jej moc, jak oglądasz tą serię. I za bardzo nie wiesz, jak to się skończy. I to jest zajebiste po prostu. A potem masz Captain America and the Winter Soldier. No, fajna seria, oglądałem do końca. Już, już wiedziałem, jak ta seria się zakończy. Potem mieliśmy Loki, co w ogóle zmieniło ten cały świat Marvela. Wiem, że niektórzy, co oglądają ten odcinek, pewnie w ogóle nie wiedzą, o co mi chodzi, ale to jest po prostu moja recenzja tego całego, tej całej firmy Marvela. Nagrywam ten film piętnastego grudnia, planuję go wstawić siedemnastego grudnia. Wiecie, co wychodzi siedemnastego grudnia? Spider-Man! Na pewno zrobię recenzję filmu, bo ja czekam na ten film przez bardzo, bardzo długi czas. Naprawdę mam nadzieję, że nie będzie przewidywalny, jak większość filmów z Marvela. I to był odcinek Dlaczego nie lubiłem Marvela. Teraz jestem zakochany w tych wszystkich filmach. Mimo że mówiłem, że wszystkie były przewidywalne, ale no chcę, chcę pod koniec powiedzieć, że to są naprawdę dobre filmy. Każdemu radzę je wszystkie obejrzeć. Ktoś lubi filmy i za bardzo tego Marvela nigdy nie oglądał, to na, na serio radzę ci to obejrzeć. To by było wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę i subskrypcję i zobaczymy się w następnym. Żegnam.